Witajcie, moi drodzy, w kolejnej części Bookshelf Tour. Dzisiaj pokażę Wam, no właściwie <laughs> trudno mówić o pokazywaniu, ale te książki tutaj na szafie. Tutaj najwyższą półkę na mojej najwyższej <laughs> półce. Książki, no i książki anglojęzyczne, tak? To są łącznie 4 właściwie półki, z tym, że wybaczcie mi, ale najwyższej wyjmować nie będę, ponieważ po prostu wszystko runie, jak zacznę to robić. No i może zaczniemy z tej strony. Nie będę wyjmować tych książek, ponieważ po prostu uważam, że nie ma sensu. Tak jak widzicie, tutaj mam przede wszystkim słowniki. Jest to słownik wyrazów obcych, słownik poprawnej polszczyzny, wielki słownik polsko-angielski. Tamto zielone takie to jest słownik dla biznesmenów języka angielskiego, słownik polsko-włoski i włosko-polski, łacińsko-polski, angielski techniczny, kilka gramatyk angielskich i włoskich, zasady pisowni języka polskiego. No i kolejne słowniki, tak, angielskie, włoskie, łacińskie. Na samym końcu mam książki anglojęzyczne i jest to Lord Jim, jest to rok 84 Orwella i 4 książki Jane Austen, Perswazję, Mansfield Park, Rozważna i romantyczna i Duma i uprzedzenie. Wybaczcie, że nie będę Wam pokazywała, ale naprawdę no musiałabym po prostu wszystko to ściągnąć na dół, a zwyczajnie nie mam na to siły. No i co? I tutaj mam z tego wydania, które bardzo lubię, książki biografii historyczne Fryderyka II, Zygmunta Augusta, Ludwika XVI i Katarzyny II. Może Wam pokażę chociaż jedną, jak one wyglądają. Aj, miałam przewróconą na drugą stronę. O, tylko z postacią zawsze są na okładce. No dobrze, i zaczynajmy. Tutaj mam biografię Billa Clintona, zaraz obok książkę Podróżniczki Wolfa Kielicha, dziwne nazwisko, książkę o Piłsudskim, Prezydent, papież i premier, oni zmienili świat Johna O'Sullivana. Tutaj jest oprócz oczywiście naszego papieża również Margaret Thatcher i gość, którego ja nigdy nie pamiętam, <laughs> którego ja nigdy nie kojarzę. A, Ronald Reagan oczywiście. Nigdy nie kojarzę go z twarzy. Tajemnice historii, Polska, Europa, Świat, Encyklopedia Papieży, Po zamachu autorstwa Tadeusza Kisielewskiego, Olga Małkowska, Działalność, życie i działalność, osoba związana z harcerstwem. Tutaj obok mamy Schulza, Kamień i cierpienie.
Obok Tomasza Jeffersona, Franciszka Józefa I i księcia Józefa Poniatowskiego. Wielcy i mali twórcy cywilizacji tutaj. Obok, oczywiście musiało to wejść głęboko, żebym nie mogła tego lepiej, no pięknie, lepiej pokazać. Poczekajcie, o. Gabriela Pauscher-Klonowska, Pani Eliza. Ja, Wiktoria, autorstwa Cynthia Eagles. Iwona Kienzler, Maria Konopnicka, Rozwydrzona bezbożnica. Dwie części Stone'a, Udręka i ekstaza. Ja, Michał z Montaigne. Nierozwiązane zagadki historii. Louis Armstrong, Moje życie w Nowym Orleanie. Biografia Dickensa, Mozarta, Abrahama Lincolna, Mary Stuart. Tutaj mamy biografię Żeromskiego, która właściwie powinna leżeć na dole w książkach z polską literaturą. Także zaraz ją przeniesiemy. Oraz taki powieść historyczna o Joannie d'Arc. No i teraz przechodzimy do półek niżej. Tutaj będę <laughs> mogła po prostu wyjmować i Wam pokazywać te książki. Zaczniemy od tych książek na samej górze, żebym po prostu miała możliwość ich przekładania. Na początek będzie to Książę Srebrny Aleksego Tołstoja. Składam na bok, więc wybaczcie te ruchy. Sklepy cynamonowe Bruno Schulza. Książka, której nie polecam, może osobom, które interesują się bardzo językiem. Wtedy rzeczywiście jest to coś ciekawego. George Orwell, Folwark zwierzęcy i rok 1984. Obie książki polecam serdecznie. Uważam, że każdy powinien je przeczytać bez wyjątku, więc zabierajcie się za czytanie jak najszybciej. Wydanie bardzo fajne, bo z arcydzieł literatury współczesnej. Dalej, Póki mamy twarze Lewisa, książkę, której recenzję widzieliście na moim kanale ostatnio. No i coś, co absolutnie po prostu ubóstwiam, aczkolwiek muszę znaleźć inne wydanie, najlepiej właśnie takie jak to. Lektury szkolne z lektur szkolnych Kubuś Puchatek Milne oraz Chatka Puchatka, także coś po prostu kochanego, wspaniałego, cudownego i w ogóle. Dżuma Alberta Camus. No i sięgniemy sobie tutaj po te książki schowane najbardziej, żeby je jakoś wyciągnąć. Diderota, Zakonnica. Erskina Caldwella, Ziemia tragiczna. Scotta Fitzgeralda, Wielki Gatsby.
Oraz książka, no oczywiście nie widzę, co to jest, przecież wiadomo. Hermana Brocka, Niewinni, opowieść w 11 opowiadaniach, wydawnictwo Czytelnik. No i słuchajcie, przejdziemy sobie do tych wystających, żebym znowu mogła je wyjąć. Williama Shakespeare'a, Sen nocy letniej, widzieliście to w ostatnim book haulu. Myśli Pascala, serdecznie polecam. Pascal to nie tylko gość, który gotuje, <laughs> więc naprawdę warto przeczytać. Nie mówię oczywiście o Pascalu współczesnym. Nietzsche, tako rzecze Zaratustra, niekoniecznie polecam, może kiedyś przeczytam do końca i będę w stanie wypowiedzieć się pochlebniej. Fantastyczne opowieści. Prawda i piękno, czyli książka na temat hinduizmu, na temat kultury Indii, na temat tego, jak czerpać właśnie z tej kultury piękno i wiedzę. Opowieści niesamowite z prozy rosyjskiej. Sama ta okładka jest przerażająca, ale naprawdę fajna pod pewnymi względami. Listy Faulknera. Absalomie, Absalomie Williama Faulknera również. No i tutaj Victor Hugo, z którego jestem chyba najbardziej dumna, Nędznicy. W takim starym, rozpadającym się wydaniu, ale naprawdę przepięknym. No i cóż, zacznijmy, słuchajcie, od początku. Tutaj mam Kama Sutrę i Manu Smriti. O, straciłam ostrość i tracę dalej. Dobrze, Boska Komedia Dantego w takim pięknym, absolutnie pięknym wydaniu. To nie bajka Diderota w dosyć opłakanym stanie, ale mimo wszystko ważne, że jest i jeszcze się trzyma. Książka i wiedza, rok 49. Lwa Tołstoja z Zmartwychwstanie. No i Decameron Boccaccia. Coś przepięknego w takich prostych, czerwonych okładkach, także nic więcej nie zobaczycie, ale serdecznie polecam przeczytanie. Jedna z tych książek, którego tytułu nigdy nie pamiętam, bo są po wizycie u Introligatora. A, Lassie wróć, autorstwa Erika Knighta, także dosyć popularna pozycja, może bardziej z filmów, a nie z książki. Dalej Frances Hodgson Burnett, Mały Lord oraz tego samego autora, jeśli się odklei okładka od poprzedniej, ale się przykleiło, Mała Księżniczka. Tajemniczy Ogród, również tego samego autora, książka, którą ja po prostu uwielbiałam w podstawówce, ale że moje wydanie z dzieciństwa <laughs> zostało zniszczone przez młodszą siostrę, więc przyniosłam sobie z biblioteki takie świeże. O, do góry nogami, nie wiem czemu. Editha Whartona, Ethan Frome. Dziewczę z sadu, Lucy Maud Montgomery. Waltera Scotta, Kenilworth.
Karen Blixen, 7 niesamowitych opowieści, serdecznie polecam. No i Zbrodnia i kara, tak naprawdę ostatnia książka z wydawnictwa Greg, które mam u siebie w domu. Czekam na znalezienie lepszego wydania. Po prostu nie lubię Grega, jest brzydkie, ostentacyjne, nie pasuje. No, wolę starsze <laughs> książki zwyczajnie, także jak gdzieś zobaczę Zbrodnię i karę tanio w jakimś fajnym wydaniu, to na pewno zamienię to. Lalki się już zresztą pozbyłam. Dzieje Tristana i Izoldy. Diderot, Kubuś Fatalista i jego pan. Tutaj mam Wiktora Hugo, Katedrę Marii Panny w Paryżu w takiej prostej okładce. Oraz z wydawnictwa Czytelnik Po tamtej stronie Kubina. A, i jeszcze jedno z wydawnictwa Greg, zupełnie zapomniałam. Cierpienia młodego Wertera Goethego. Ojciec Goriot, Honoriusza Balzaca. I opowieść wigilijna Karola Dickensa, wzięta z Gazety Olsztyńskiej. W tym roku na pewno będę opowieść wigilijną czytała wreszcie na święta, bo taki mam plan <laughs> chyba od 3 lat. Antoine de Saint-Exupéry, Ziemia, ojczyzna ludzi. Bernard, nie przeczytam nazwiska, przepraszam. Niewolnica Izaura, wzięte dla śmiechu ze względu na to, że kiedyś widziałam serial. Lew Tołstoj, Hadżi Murat. No i coś pięknego, Dr. Jekyll i Pan Hyde Roberta Louisa Stevensona. I Ludojad. Balzac, Listy dwóch młodych mężatek. No i tutaj mamy Tołstoja w dosyć sporej ilości, ponieważ pierwsze 4 tomy tutaj to jest Wojna i pokój. Nie będę Wam pokazywała okładki, dlatego że po prostu na okładce jest Tołstoj. Na każdej z kolei właśnie jest jego twarz w różnych odcieniach, kolorach i tak dalej. No i z tego samego wydania Anna Karenina. Właściwie nie wiem, czy to jest Tołstoj, szczerze mówiąc, na okładce, bo on na każdej z nich wygląda trochę inaczej. Na jednym jest grubszy, na drugi chudszy. Oj, prawie spadłam z krzesła. Uff, no dobrze. Dzieła wybrane Stendhala. Tutaj mamy O miłości i Kroniki włoskie. Tutaj Pamiętnik egotysty i życie Henryka Bluralda. Oraz Lucjan, nie przeczytam tego nazwiska, wybaczcie mi, Leuwen, tak jest napisane, nie znam francuskiego. No i Saint-Exupéry, Poczta na południe i Nocny lot. Oraz ostatnia książka z tej półki, Zamek Franza Kafki, który również serdecznie polecam. Wybaczcie mi chwilę opóźnienia, po prostu schowam te książki na górę, bo jak zejdę, to nie będę w stanie ich już ich już tutaj pokazywać. Zejdę z krzesła, bo się no, normalnie po prostu przestraszyłam. A teraz jestem na niższych półkach, więc mogę. No dobrze, zdejmiemy sobie świeczkę również. I to jest moja ostatnia półka książek zagranicznych. Jak widzicie, jest ich dosyć sporo. Zacznijmy od tych, które są tutaj na górze. Potem po prostu je pochowamy. Lwa Tołstoja, opowiadania sewastopolskie z takim przepięknym obrazem na okładce. Szerokie Morze Sargassowe autorstwa Jen Rys. Coś w tym guście. Johna Galsworthy, Jabłoń. Bardzo lubię to wydanie. W ogóle wydanie tego typu. Fiodor Dostojewski, Biedni ludzie. Oraz Oscar Wilde, Portret Doriana Greya. Sięgamy po kolejne. W tym przypadku będzie to Hermann Kesten, Casanova oraz Królewicz i Żebrak Marka Twaina, książka, która jest eksploatowana do tego stopnia, że nikt jej nie czytał, a wszyscy <laughs> oglądali adaptację. Idziemy dalej. Targowisko Próżności Thackeraya, czyli książka, którą widzieliście w ostatnim book haulu. Tutaj mamy kilka książek z Biblioteki Narodowej na samej górze. Przede wszystkim jest to Annalena Bilsini. Jan Jakub Rousseau, Marzenia samotnego wędrowca oraz Henry Fielding, Dzieje przygód Józefa Andrewsa i jego przyjaciela pana Abrahama Adamsa. Już mi ręka boli, powiem Wam <laughs> szczerze. Szczęście rodzinne Lwa Tołstoja. Tutaj mam doktora Jekylla i pana Hyde'a Roberta Louisa Stevensona w troszeczkę innym wydaniu. Aleksander Dumas, Dama Kameliowa. No i tutaj w kolejnej okładce, którą trzeba otwierać, żeby zobaczyć przygody Sherlocka Holmesa, Artura Conana Doyle'a. No i tutaj mam Karola Dickensa, Życie i przygody Nicolasa Nickleby, Lwa Tołstoja, przepraszam, Aleksego Tołstoja, Droga przez mękę w 3 tomach.
Oraz opowieści fantastyczne Fiodora Dostojewskiego. No i ostatnia książka, którą trzeba wyciągać, Sens życia autorstwa Bocheńskiego. No dobrze, obejrzyjmy sobie ostatnią półkę i kończmy te długie filmiki. Pierwszy to jest książka Dumas, Królowa Margot. Piękne wydanie. Następnie Kawaler Darmetal, nie każcie mi tego czytać, Aleksandra Dumas. Klub Pickwicka Dickensa w dwóch tomach, oba wyglądają identycznie, są przepiękne. Cervantesa Don Quixote, może Quixote powinno się mówić. I drugi tom. No i teraz moi trzej muszkieterowie, kurczę, sześć tomów, ale trzy jakby seriami, jakby to, nie wiem jak to określić. Trzej muszkieterowie. Dwie części w 20 lat później. Oraz Wicehrabia de Bragelonne, czyli historia człowieka w żelaznej masce, między innymi, jeżeli ktoś kojarzy film z DiCaprio, który ja osobiście uwielbiam, mimo że wiem, że jest bezczelną komercją. Józef Balsamo, Aleksandra Dumas w 4 tomach. Hrabina de Charny w tomach 2. Okładki takie same. Aleksandra Dumas, Dwie damy. No i tutaj mam baśnie Andersena. Jednej tutaj nie ma pierwszej części, dlatego że jestem ciągle w trakcie czytania. Dozuję ją sobie dla przyjemności, także leży na parapecie. Druga i trzecia część. Aleksander Dumas, Czarny Tulipan. Przygody dobrego wojaka Szwejka, czyli książka, którą właściwie wszyscy kojarzą, a połowa ludzi nie czytała. Ja również jeszcze tego nie czytałam. Książka Haska, także na pewno kiedyś się wezmę. Ferenc Molnar, Chłopcy z Placu Bloni. Przepiękna książeczka, którą czytałam jeszcze w podstawówce. Próby Montaignea. Tutaj mam wprawdzie z jednego wydania tom czwarty, a tutaj mam drugi i trzeci z innego wydania, ale biorąc te książki z biblioteki stwierdziłam, że im więcej, tym lepiej, a każda z nich się jednak różni ze względu na różne wydania treścią w środku. No i tutaj ostatnie książki to będzie Przeminęło z wiatrem w 3 częściach wydana. Przepiękna książka, okładki te same, ale po prostu coś wspaniałego. No i Flauberta pani Bovary. No i słuchajcie, to wszystko. Zrobiliśmy straszny bałagan, teraz będę musiała przez Was sprzątać. Niesamowite ilości książek jak dla mnie, uważam, że ich mam naprawdę dużo. No i cóż, to przedostatnia część naszego Bookshelf Tour. Następnym razem pokażę Wam książki, które w tym momencie są zasłonięte przez książki zagraniczne, czyli moje książki polskie i tą półkę rozmaitości, którą mam na samym dole. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pa, pa!